Zapraszam Was na test drive z nowego Terramara. Mamy tutaj silnik 1.5 e-Hybrid o mocy 272 konie mechaniczne. Wszystko jest przenoszone na przednią oś. Efekty dźwiękowe oczywiście są w tym samochodzie. Też jeżeli ruszymy, mamy pasy zapięte, czujemy takie dociąganie. Mamy tutaj zawieszenie DCC, które moim zdaniem fajnie współgra z tym autem, ponieważ jeżeli przy niższych prędkościach jeździmy po jakiejś tam drodze dziurawej, to ten samochód fajnie wybiera nierówności. Natomiast przy wyższych prędkościach jest on zdecydowanie twardszy, taki pewniejszy. No więc tutaj ten dźwięk robi wrażenie, trzeba przyznać. A mamy tutaj tylko pojemność 1,5 litra. Dość duże lusterka, lusterko wsteczne, elektrochromatyczne, z przodu wyświetlacze, znaczy zegary wirtualne, więc tutaj fajnie sobie to wszystko współgra. Mam wrażenie, że jest to taki pewny samochód. Czujemy się pewnie na drodze. Nie jest on bardzo miękki, mam wrażenie, że taki dość przewidywalny. Poziom baterii do setki możemy uzupełnić z szybkim ładowaniem w niespełna pół godziny. Więc ten wynik jest bardzo dobry. O, tak jak na przykład tutaj mamy dziurawą drogę, to to zawieszenie czujemy, że fajnie sobie to wszystko działa.
O, ten dźwięk bardzo lubię, trzeba przyznać. W ogóle dajcie znać, co sądzicie o tego typu samochodzie. A przede wszystkim dziękuję salonowi Cupra Kraków Północ za możliwość testu prezentacji nowego Terramara. Link oraz dane macie w opisie, więc jeżeli byście chcieli gdzieś tam zapytać o ten samochód, czy wybrać inny model od Cupry, to śmiało dzwońcie, piszcie. Też Cupra ceni sobie taką indywidualność, ale gdzieś to w wszystkich modelach się przeplata. W sumie taka sama kierownica jak w Formentorze, Leonie i wygodna. Mam wrażenie, trzystopniowe podgrzewanie, wygodnie się trzyma. To jest za 15 trzecia. Eleganckie ułożenie. Oj, korek nas spotkał. Dach panoramiczny, jak wspominałem. Fotele kubełkowe, więc też na pewno jest ten komfort jazdy, bo trzymanie boczne jest bardzo dobre. Asystenci, pojazd, tutaj zarządzanie akumulatorem. Możemy sobie wybrać tryb elektryczny, jeżeli mamy dość podładowaną naszą baterię.
Ogólnie mam wrażenie, że ten samochód to jest dla rodzin, to po pierwsze. Po drugie, którzy cenią sobie indywidualny styl, a równocześnie dobrze, jeżeli coś tam jednak mieszkają w mieście, bo ten samochód jest bardziej hybryda, a tym bardziej, że to typu plug-in, więc w mieście to spalanie będzie znikome. Natomiast w trybie komfort, no tutaj już tego dźwięku nie ma takiego sportowego, jest bardziej dźwięk silnika, mniej podbity. Też takie uczucie, że tutaj po takiej drodze troszkę z wybojami, mam wrażenie, że tak płyniemy. Skrzynia w tym samochodzie jest sześciostopniowa DSG. Myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z jazdy testowej z Test Drive'a. Zatem subskrybujcie, by być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi. My widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć.